Szczęść Boże! Co byście chcieli, żeby ludzie wam czynili, wy im czyńcie. Te zdanie z dzisiejszej Ewangelii jakoś dotknęło dzisiaj moje serce. I przypomniałem sobie świadectwo młodego chłopaka, który pod wpływem różnych niedobrych doświadczeń w swoim życiu chciał popełnić samobójstwo. Kiedy wszystko obmyślał, poszedł do największego mostu w swoim mieście i chciał się zrzucić. Ale kiedy stał już na moście, to zobaczył starszą panią, która uśmiechnęła się do niego. I on się rozmyślał. Zwykły, prosty, mały uśmiech uratował mu życie. Nic nadzwyczajnego. Mały uśmiech. Ta dobroć w oczach tej pani, która uratowała mu życie. Pan Jezus dzisiaj zachęca każdego z nas do takiej wytrwałości w dobrym, do szukania Go. On jest dobrocią, On jest miłością. I kiedy będę w swoim środowisku, tam gdzie jestem, tym małym, zwykłym uśmiechem Boga, to wtedy dobro będzie się szerzyło w świecie. Wtedy Jezus będzie działał przez moje ręce, moje nogi, mój uśmiech. Siostro i bracie, dziś zachęcam, abyś każdy z nas był tym zwykłym, małym uśmiechem Boga, aby szerzył dobro w swojej rodzinie, w pracy, w szkole, w różnych zajęciach. Abyś codziennie był świadkiem Pana Jezusa i tego cierpiącego, ukrzyżowanego i zmartwychwstałego, który niesie radość i pokój, który jest miłością, który jest dobrocią.
Zachęcam, abyś dzisiaj pomyślał, kto w Twojej rodzinie potrzebuje Twojego uśmiechu, kto potrzebuje Twojego dobrego słowa, dobrego spojrzenia, kto potrzebuje miłosierdzia, abyś mu wyświadczył. Pomyśl o tym dziś i uśmiechaj się codziennie, bo to jest nasze świadectwo o Jezusie Chrystusie zmartwychwstałym.